Projekt Rzucewo Rozwój Oferty Żeglarskiej w gminie Puck otrzymał dofinansowanie w wysokości 1 039 000 złotych. Cała wartość projektu to jest 1 240 000.
No i się bardzo cieszę z moich rodzinnych stron, z powiatu puckiego. Świetne dwa projekty. Gratuluję, że gmina wiejska Puck też stawia na turystykę wodną, korzysta ze swoich znakomitych walorów wynikających z pięknego położenia nad Zatoką Pucką.
Projekt obejmuje przedłużenie obecnego pomostu, stałego pomostu o 43 metry. Zwiększy to zdecydowanie i podniesie atrakcyjność całej miejscowości Rzucewo dla żeglarzy, ponieważ zatoka w Rzucewie cechuje się dużą płycizną. Wydłużenie tego o 43 metry podniesie walory tego miejsca cumowania i na pewno zdecydowana ilość więcej mieszkańców będzie z tego korzystać. Również zagospodarowanie się poprawi przy samej przystani, przy zejściu. Też podniesie to zdecydowanie atrakcyjność całego Rzucewa. Też, którzy przypłyną, będą mieli możliwość obejrzeć naszą osadę łowców fok, która znajduje się w Parku Kulturowym. Jest to też jedną z niewielu rzeczy w Polsce i w Europie. Takiego parku praktycznie drugiego nie ma jak nasz w Rzucewie. Też to poprawi zdecydowanie dostępność i od morza, i od normalnych szlaków drogowych.
Jeśli chodzi o mariny, to jest jeden z projektów, który jest częścią wielkiego programu modernizacji bądź budowy przystani żeglarskich dla potrzeb wodniaków. I w przypadku szlaków kajakowych budujemy też ogromny program, na podstawie którego korzystamy z walorów województwa pomorskiego, wykorzystując jeziora i rzeki. I gmina Puck wpisuje się doskonale i w pierwszy program, i w drugi program, a więc panu wójtowi serdecznie gratuluję.
Dzisiaj też możemy się już pochwalić tym, że wspólnie z powiatem dobiega końca budowa nowej nawierzchni drogi asfaltowej do Rzucewa, co było takim dużym problemem dla wszystkich, którzy korzystali z usług i możliwości z naszej osady łowców fok w Rzucewie, z zamku w Rzucewie. Też jest nowa rzecz, która zapewne się wydarzy, powstanie bardzo poważne i duże centrum rehabilitacji. Także to dla Rzucewa stwarza wiele, wiele dobrych i dużych szans. Też jest cegielnia, stara cegielnia, która oferuje swoje usługi w ramach spotkań, różnych imprez, które się tam toczą. Pokazuje to i tą odrestaurowaną cegielnię, co jest rzadkością. A taki piękny zabytek zachował się w gminie Puck i myślę, że otwarcie to dla tych żeglarzy, dla tych ludzi, którzy przepłyną, będzie też bardzo dużą atrakcją.